Nie do końca wyobrażałam sobie, co mnie tutaj spotka.
Był ktoś, kto tu wcześniej był, przeżył to, no i potem nas zaprosił.
Na przepięknym widokowym miejscu, na morenie, która leży przy ścieżce wiodącej od schroniska Morskie Oko nad Czarny Staw, na zabytkowej limbie zawsze wisiała kapliczka.
Po latach dowiedziałam się, że to nie jest zwykła kapliczka.
Historia, która miała miejsce około 100 lat temu, związana z kilkoma góralami, która poniekąd uzasadnia kult Matki Bożej w tym miejscu i właśnie Matki Bożej od Szczęśliwych Powrotów.
W tym miejscu rozegrała się tragedia.
Bez Boga to ani do proga, jak to gadają. No. Kroka nie zrobisz. No nie.
Przed oczami jest obraz i tego miejsca tutaj, tak, i Morskiego Oka, i schroniska, i jak stał i patrzył przy szarej, burej pogodzie w tafle jeziora.
Zachęcał do tego, żebyśmy odnajdywali to samo, co on odnajdywał w górach. Myślę, że wielu ludzi poszło tym tropem. Myślę, że również między innymi my tutaj obecni.
Już który to rok? Ile to już lat? No sporo. Już nie obliczę, ale chyba 13, prawda? 14.
Muszę powiedzieć szczerze, że oczekuję z utęsknieniem każdego nowego przyjazdu tutaj. Jest tu po prostu ładnie, pod wieloma względami i wydaje mi się, że to pociąga.